Dawno mnie tu nie było. Takie jest życie. Przytrafiają się różne przykre sprawy i jedną taką właśnie ja musiałem przejść, ale już wróciłem. Mam nadzieję, że tęskniliście. Nie? No trudno. Nie mam za dużo puszek powieszonych właśnie przez to, co się działo, ale kilka mam. Jeśli będziecie chcieli, to bardzo proszę tam w komentarzach na dole wyjaśnić, co byście ode mnie chcieli się dowiedzieć. Nie mówię, że jestem idealny i wiem wszystko, ale na swój sposób potrafię coś wytłumaczyć albo się z czegoś pośmiać. Mam puszeczkę, dwudziurkę i tak ją teraz otworzę. I spróbuję ją wywołać. Co zobaczycie. O, puszeczka dwudziurka wygląda tak. Całkiem dobrze, to jest na Kodaku. No to wrzucam ją na skan i później będę wywoływał w programie Affinity, bo jest dobry i tani. A dlaczego jest dobry i tani? Bo jest tani i dobry. Nie, nie zapłacili mi za to, to nie jest reklama. Zapłaciłem za ten program, używam go już kilka lat. Świetnie się sprawdza. W takich amatorskich zdjęciach nie potrzeba nic więcej.
No, to lecimy ze skanowaniem. Całkiem ciekawie to wygląda. Bardzo miły, bardzo przyjemny obrazek. Zapisuję go do typu DNG oczywiście. I widzimy się, tak jak mówiłem, w Affinity. Jesteśmy już w Affinity. I co tutaj można zrobić? Na początku chciałbym, żeby to był pozytyw. Czyli odwrócę kolory na krzywej. Już nam się zaczyna coś fajnego pokazywać. Troszkę krzywą pobalansuję.
I to by było na tyle. Ewentualnie mogę jeszcze wyrzucić słoneczko. O, dosyć ciekawie. Resztę nie będę robił nic. I teraz tutaj śmiesznie, bo jeśli daję jaśniej, to robi się ciemniej, dlatego że jest odwrócona krzywa. Także niektóre suwaki będą działać w drugą stronę, to nie jest problem, ale na początku może mylić. Kontrast już nie działa w drugą stronę, clarity też nie. Co nam tutaj pokazało? Całkiem dobrze. White balance bym troszeczkę zjechał. O, te domy są ceglane, więc takie bardziej czerwone, żeby były. No i shadow and highlights, czyli cienie i światła. Tutaj też są odwrócone. Czyli to, co było światłami, teraz jest cieniami. Możemy zredukować szumy, no których nie ma, ale program zauważy ziarno i to ziarno lekko nam wygładzi. O, tu za bardzo. No i można by było powiedzieć, że zdjęcie jest gotowe. Czyli develop. I mamy go teraz w panelu podobnym jak Photoshop. No nie jest to dokładnie Photoshop, ale narzędzia, które tutaj są, odpowiadają tym z Photoshopa, jak również tutaj mamy warstwy, które też odpowiadają tym Photoshopa. Najważniejszy jest level, czyli poziom czerni i poziom bieli. Tak sobie ustalili twórcy tego programu i ja jestem za. Widzicie, robię czarnym i pokazuje mi się coraz więcej czarnego. Rozjaśniam i mam coraz więcej białego. No i chciałbym coś takiego uzyskać takim dosyć mocnym kontrastem. No i to właśnie mam.
I mamy tutaj jeszcze takie narzędzie, to jest invert. I odwróciło nam z powrotem do negatywu. Ja tego nie potrzebuję. Ctrl Z. Czyli usuwam ostatnią operację. Ale można też wywołać to właśnie w ten sposób. O, tutaj mam coś takiego. Robię sobie invert. I mam to samo zdjęcie, tylko że troszeczkę gorszej jakości niż w tym ustawieniu develop. No bo tam jednak jest więcej obróbki ręcznej, tutaj to jest tylko sztuczna inteligencja, która sobie wymyśliła, że tak będzie dobrze. Więc co tutaj zrobimy jeszcze na tym zdjęciu, które tam wywołałem? Troszeczkę jeszcze zrobię na siwych, rozjaśnię i przyciemnię w ciemną stronę. I chciałbym troszeczkę niebieskiego rozjaśnić. Widzicie? Minimalnie, nie trzeba suwakami jeździć po całej skali, wystarczy tyle i jest ten niebieski bardziej czysty. Tutaj w zasadzie mamy zdjęcie już gotowe. Wystarczy go jeszcze przyciąć, czyli jak to mówią, skropować. Tutaj wyszedł mi taki prostokąt. Zobaczymy, jakby to wyglądało 16 na 9, ile ucieknie. No może zostać 16 na 9, będzie idealny na pulpit. Jeśli ktoś sobie zażyczy, to taką właśnie tapetę może dostać. Teraz pousuwamy śmieci. Nie ma ich tutaj za dużo, ale jak widać są. Mamy do tego narzędzie. To jest InPainting Brush.
Inpainting Brush musi być stosowany na warstwie ze zdjęciem lub na warstwie z pikselami, którą dajemy na samą górę i ustawiamy Current Layer and Below, czyli warstwa bieżąca i wszystkie, które są pod nią, będą tak samo czyszczone. No i czyścimy, jak widać, te brudy znikają w bardzo przyjemny sposób. Niestety, jak sprawdzałem na Gimpie, nie ma takiej możliwości. Natomiast jest podobne narzędzie jak tutaj, ta pieczątka, czyli Clone Brush. I tutaj, o, zobaczcie, po tym inpaintingu, po tym usuwaniu plamek zostało takie dosyć wyraźne. No, chciałbym to usunąć kolorem nieba. Tak samo na tej warstwie Current and Below. Altem przyciskam, z którego miejsca chcę kopiować. Twardość pędzla na 0 i zamalowywujemy. O, na przykład tutaj. Jest dosyć ciekawie. Tutaj coś mi się zepsuło. O. I zobaczcie teraz, chciałbym sklonować tą drogę słońca. Ona się mi tutaj klonuje. Także łatwo okłamać. Nie no, usuwam to nie. Do tego służy clone brush, że można właśnie sklonować okolice, zapełnić, żeby było ciekawsze zdjęcie, czy usunąć rzeczy, które są niepotrzebne. Ważną rzeczą też właśnie przy solarkach jest odwrócić. Odwracamy w dokument i flip horizontal, czyli odwróć w poziomie. O, i teraz widzimy, że to był wschód. Wschód słońca, tutaj zima, tutaj lato, 27 maja, ale w tym momencie tutaj słońca już naprawdę niewiele przyrasta, robi się coraz gęstsze. No, słońce tak ma, więc nie uważam, że jest konieczne do 21 czerwca trzymać tych całych trzymać wszystkich solarek. Po prostu końcówka maja, bardzo dobra pora, żeby zacząć zdejmować. Naprawdę nie przyrośnie tutaj dużo, przyrośnie jakieś 5% tego, co jest. Może nawet mniej. Gdzie mamy jeszcze jakieś brudy? O, tutaj sobie te białe plamki i to już zrobiłem niepotrzebnie. Widzicie? Tutaj stąd weźmiemy trochę. O, tutaj narobiłem bałaganu, ale da się wszystko poprawić. Co by jeszcze można było zrobić na tym zdjęciu? No, właśnie tak. Szukam jeszcze, ale już nie widzę wielu powodów do zmartwień. Można by go było jeszcze ciut wyostrzyć. Zróbmy sobie grupę. Naciskam Shift i ostatnią w dole, odznaczam wszystkie i Ctrl G, to powoduje, że mam grupę. Kopiuję sobie tą grupę i tutaj zrobię Rasterize and Trim, czyli złożenie tych warstw w jedno zdjęcie i obcięcie do rozmiarów takich, jak mamy tutaj. O, tutaj widać właśnie, ile jest pikseli. Jest 1600 na 900. No, przydałoby się to trochę zwiększyć, przynajmniej do 4K. Tak. I tutaj tak samo w dokumencie mamy Resize Document. 600 dpi zróbmy na 300. Zmniejsza się nam. I teraz tu krótszy bok zrobimy 2160 na 3840, bo jest 16 na 9, tak jak wcześniej próbowałem to wszystko. Jest resize. I mamy właśnie tej wielkości zdjęcie. Zdjęcie wielkości 4K i bardzo dobrze zdublowało piksele. Zobaczcie, że przy tak mocnym przybliżeniu nie widać jeszcze za bardzo kostek. Nie widać jeszcze, że piksele są kwadratowe. O, zobaczcie, że To powiększenie pikseli nie wpłynęło na jakość zdjęcia, a ja i tak chcę go jeszcze poprawić. Do tego służą tutaj filtry live, tak zwane, a na żywo filtry, nie? Które tworzą dodatkową maskę jakby podgrupie. Dodamy więcej clarity, bo na solarkach jest wskazane. Niewskazane jest dodawanie przeźroczystości w zdjęciach portretowych czy krajobrazowych, za bardzo ostrzyć nie wypada, natomiast tutaj to jest świetny pomysł, bo lepiej widać. Denoise, no tutaj akurat już nie ma za bardzo ziarna czy szumów, więc zostawimy jak jest, ale zrobimy jeszcze ostrości. Więc o, widzicie, jak to się zmienia? Daję do 100% i fantastycznie. To jest dosyć miękkie. Podbijam powiedzmy 47 pikseli, ale z 2 pikseli spróbujemy zrobić. O, i zmiękczenie nie za bardzo. Jak to zdjęcie teraz wygląda? No, wygląda piekielnie ostro. No, to zjedziemy troszkę niżej. O. I tyle wystarczy. Program ma bardzo wiele funkcji. Naprawdę polecam go, bo nie jest drogi. Na promocji można go wyhaczyć za dwie stówki, a jest to stała licencja, nie trzeba płacić abonamentu jak do Photoshopa. Wywołuje również rawy z aparatu. Właśnie rawy wskakują od razu do tej develop persony. A zdjęcia JPG, czy też jak wywołuje RAWa, przerzuca go tutaj jako TIFF-a i obrabiany jest jak w Photoshopie. Świetna sprawa, jak sami widzicie. Ja jeszcze co robię? Dodaję swój podpis.
To tutaj mamy place, czyli dorzuć. I tutaj mam swój podpis. Dorzucam go. No i podpis stworzył kolejną warstwę tutaj, tak? Ja sobie go zmniejszę. Wrzucę na środek, to mi znaczy, gdzie jest środek, tu dojadę do dołu, jak zawsze. I troszeczkę przeźroczystości na podpisie przerzucę. Jest jeszcze ciut za duży według mnie. O, troszkę bardziej. Można zwiększać tutaj, klikając na strzałkę w dół i suwak, a można na obok, na opacity i tak działają wszystkie warstwy, jeśli chcemy. Możemy na przykład tą ostrość zjechać w dół i widać, jak się zmienia, co nie? O, nie ma ostrości, jest ostrość. No to tyle chciałem pokazać. Jeśli chcecie jeszcze coś wiedzieć o tym programie, to postaram się wytłumaczyć. Jeśli ktoś chce tam napisać. Jeśli nie, no to będzie mi przykro, naprawdę. Na razie się z Wami. Myślę, że teraz będę wracał częściej, może nie co tydzień, ale dwa razy w miesiącu postaram się coś nagrać i wkrótce wrócę do normalności całkiem, także będzie tego więcej. Dzięki za oglądanie, dzięki za łapkę. No chyba że ktoś nie lubi, to tak. No i tyle. No patrzcie, patrzcie, ja tu się żegnam, dziękuję za wszystko, nie pokazałem, jak to zdjęcie teraz eksportować. Również w zakładce Files i Export. I tutaj mamy możliwości, w jakim formacie wyeksportujemy to zdjęcie. No oczywiście ja sobie robię to do JPEG-u. Rozdzielczość taka, mogę zmniejszyć. Best quality, od razu tutaj zwiększy się wielkość zdjęcia na 4,93 MB. No ale to coś takiego sobie zapiszę. Mam folder z solarkami. Jak się to nazywa?
Dwudziurka, 27 maj 22 roku. Wyeksportowało. No i teraz zrobię to samo do pliku internetowego, czyli powiedzmy 1400 na dłuższym boku i jakość 85%. 260 kilobitów. Facebook Wam tego zdjęcia już nie zepsuje. Jest rozmiarów takich, że Facebook przyjmuje. Nie trzeba, tak jak niektórzy płaczą, że Facebook popsuł mi zdjęcie. Ale Facebook wyraźnie mówi, co można, a czego nie. I to też mogę Wam kiedyś wytłumaczyć. Także teraz już na pewno. Na razie się z Wami i do zobaczenia.